Witam serdecznie. Zaobserwowałem bardzo, bardzo ciekawą rzecz. Otóż te ślimaki w wersji takiej bardzo brązowej. O, te ślimaki w wersji bardzo brązowej, dużej, bezmuszlowe, tak? Bezmuszlowe ślimaki. Kopię właśnie szpadlem i on tak wejdzie tyle pod ziemię i tu poskłada jajeczka. I to takie grono jest jajeczek, naprawdę dużo tych jajeczek. Uważam, że tych jajeczek może być nawet około stu. Tak? I tych jajeczek wielkości właśnie takiego bym powiedział wielkości. Jaka to może być wielkość? Hmm. Takiej kuleczki od strzelania pistoletem. Takiej. To są takie kuleczki. No, muszę uciekać, mrówki mnie atakują, słuchajcie. Są wielkości tej kuleczki takie mniejsze, no. Średnica może być, powiedziałbym, cztery milimetry. trzy i pół. trzy i pół. I ten ślimak, o, on miał taką norkę, prawda? I w tej norce robił sobie te jajeczka. Ten ślimak właśnie duży, który yy, tu mi się pochowały, nie ma już ich. Było tu ich więcej. Tu o tej wersji właśnie ślimak, tej wersji ślimak robi te jajka. Ten brązowy duży ślimak. Tak? I on właśnie robi jajka w takiej ziemi wilgotnej, nagrzanej też przez słońce. Zgubiłem go trochę. Ojej. Tak. I to było to wszystko, jeśli chodzi o takie zjawisko przyrodnicze, i życzę miłego dnia.